Gość Studia Bałtyk.
Doktor Waldemar Ślęzak, kierownik Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w Koszalinie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry, witam serdecznie słuchaczy i sympatyczną panią redaktor.
Dziękuję, panie doktorze, i my dziękujemy. Proszę powiedzieć o tym podarunku słonecznym, to będziemy potem mówić, ale zacznijmy od sprawy, która jest bardzo alarmująca, bo my wielokrotnie o tym mówiliśmy, chociaż są też efekty, bo na przykład w Słupsku wielu pracowników tamtejszego Miejskiego Ośrodka Pomocy Rodzinie oddawało krew, bo usłyszało te apele nasze radiowe, że tej krwi brakuje. Jest bardzo tragicznie, czy jest źle na półmetku wakacji, jeśli mówimy o sytuacji tutaj w Koszalinie?
No nie jest dobrze, trzeba powiedzieć, no ale dzięki między innymi mediom no, trochę dawców się jednak zgłasza mimo tego sezonu wakacyjnego. Jednak co roku to jest obserwowane, że w wakacje, gdzie zapotrzebowanie w naszym regionie na krew jest większe, bo jesteśmy regionem turystycznym, dawców jest mniej, bo nie ma studentów, nie ma uczniów. Wyjeżdżają też na wakacje nasi stali dawcy, więc ilość oddających krew się zmniejsza. No, na przykład w dniu wczorajszym było osiemnaście donacji, czy osiemnaście oddanych porcji krwi, co stanowi mniej więcej połowę tego, co zwykle bywa dziennie, więc no, zdecydowanie jest różnica na minus.
Przychodzą ci, którzy zostali, nie wyjechali, czy pojawiają się na przykład nowi, którzy przyjechali właśnie tu do Koszalina albo są w okolicy?
Nowi również się pojawiają, sporadycznie zdarzają się turyści, którzy, którzy są tutaj na wczasach i zapraszamy takie osoby, bo jeżeli ktoś jest krwiodawcą, tutaj jest akurat, ma termin, że może oddawać krew, a ma już dość tego słońca, to jak najbardziej. Pomieszczenie, w którym oddaje się krew, jest klimatyzowane, także przyjemnie chwilę można spędzić z pożytkiem.
Życie się niestety toczy normalnie, czasami no niestety tragicznie, bo są i wypadki, i operacje i tego nie można zmienić. Natomiast skoro w tej krwi jest o połowę mniej, zakładamy, tak? Bo tak jest, tak? To jak wy się ratujecie?
No mianowicie no, to jest normalny standard, że jeżeli brakuje, no to pewne rzeczy planowe są odkładane, czyli bywają planowe operacje, e, gdzie można je przesunąć na dalszy termin, gdy e, będzie dostępność krwi większa. E, Oczywiście bardzo istotna jest tutaj wymiana między oddziałami terenowymi krwiodawstwa i Regionalnym Centrum Krwiodawstwa w Szczecinie. E, Codziennie karetka nas odwiedza, która bądź zabiera krew, bądź przywozi krew i w zależności od potrzeb w danym miejscu, no jest to uzupełniane i staramy się tak, żeby ta dostępność do celów najpilniejszych no, stale była.
Czyli niedopuszczalna jest sytuacja, że krwi zabraknie w, w sytuacji nagłej zagrożenia życia.
Nie, nie, rezerwy, rezerwy zawsze trzymamy e, takie i, i przy rzeczywiście zagrożeniu życia, przy sytuacji bardzo pilnej, przy wypadkach, e, no, ta krew no, musi być dostępna. E, no, ewentualnie jest, tak jak mówię, no, ściągana na pilnie no, z pobliskich oddziałów, e, czy czasami z pobliskiego regionalnego centrum w Słupsku.
Pomówmy o tych, którzy krew oddają, bo oddają przede wszystkim dlatego, że chcą pomagać. To jest najczęstsze, najczęstsze wytłumaczenie i odpowiedź na pytanie, dlaczego pan, pani to robi.
Tak jest. No, przede wszystkim dla własnej satysfakcji, że mogą pomóc innym. Wielokrotnie też jak się z dawcami rozmawia, no są to historie życiowe, bo sam ktoś kiedyś potrzebował krwi, otrzymał transfuzję, więc teraz chce się odwdzięczyć i oddaje. Bądź też taka sytuacja zdarzyła się w rodzinie i dlatego też ktoś został dawcą i już chodzi do nas stale. Także tutaj są czynniki różne. No, przede wszystkim chęć pomocy to jest na pierwsze miejsce się wysuwa.
Wyobraźnia czasami podsuwa różne obrazy, więc panie doktorze, gdyby pan powiedział, jak to jest z tym oddawaniem krwi, z tym pierwszym ukłuciem.
To muszę powiedzieć, że to, to wyobraźnia czasami rzeczywiście nadmiernie działa, natomiast sam proces jest bardzo prosty i tutaj <laughs> bólu jest niewiele.
Bolesny, bezbolesny.
<laughs> Bo że coś jest bezbolesne, to trudno powiedzieć, natomiast sam proces no, polega na tym, że taki chętny nadawca, no, pierwszorazowy zgłasza się, sprawdzana jest jego tożsamość, badany jest, badane są parametry morfologii, czy on się nadaje, bo też nie możemy zaszkodzić temu chętnemu do oddania krwi. Jeżeli są za niskie parametry, to po prostu nie pobieramy krwi. Natomiast po zbadaniu tych podstawowych rzeczy, no ta krew jest pobierana, pobiera się czterysta pięćdziesiąt mililitrów krwi. Poleży sobie ten, co oddaje krew po oddaniu i to też sobie poleży oczywiście i poczeka, aż będzie lepiej.
Jak się źle poczuje, to też sobie poleży.
No, różne to reakcje bywa, zdarzają się, natomiast są to reakcje, że słabo się robi, naprawdę sporadyczne. Większość dawców z uśmiechem wychodzi od razu po oddaniu krwi, bierze paczkę czekolady i zadowoleni, że pomogli, idą do domu.
Często pojawiają się krwiobusy i z zapowiedzi wynika, że dzisiaj krwiobus ma przyjechać między innymi do Sławna, będzie także w przyszłym miesiącu w Mielnie. To też jest jakaś pomoc.
Na pewno jest to pomoc, a przede wszystkim jest to taka promocja krwiodawstwa, bo w naszym takim zabieganym życiu no, często dlatego nie oddajemy krwi, że nie mamy na to czasu, nie wiemy, jak to wygląda i krwiobus bywa taką okazją, gdzie właśnie zdarzają się osoby pierwszorazowe, co oddają krew i wtedy mają tą możliwość zobaczyć, że jest to sprawa bardzo prosta, bardzo łatwa i bardzo często ci, co oddali tam pierwszy raz, potem przychodzą do nas do oddziału, także ja bardzo się cieszę, że tutaj aktywność krwiobusów wzrasta, pojawiają się, bo to jest przede wszystkim promocja krwiodawstwa według mnie.
I krwiobusy ze Szczecina i ze Słupska. Panie doktorze, upały. Dzisiaj trochę jakby upał nam zelżał. To wcale nie znaczy, że pogoda jest dużo lepsza niż była, bo jest parno.
I kiedy słyszymy i podajemy chociażby komunikaty, kiedy lekarze apelują, żeby w porze największego słońca nie siedzieć na plaży, to wystarczy spojrzeć, co się dzieje na plaży. Tłumy nie znikają.
No nie znikają, bo staramy się wykorzystać. W naszym klimacie jest to ewenement, że jest tak gorąco. W tej chwili nie musimy jechać w tropiki, bo tropiki są u nas.
To ma swoje dobre i złe strony.
Dobre i złe strony, bo oczywiście tutaj ostrzegamy zawsze jako lekarze przed nadmiarem słońca, bo może dojść do udarów cieplnych w tych godzinach szczytu nasłonecznienia.
To gorąco.
No nie powinno się za długo przebywać. Powinno się dbać o to, żeby było okrycie głowy i też powinno się dbać o to, żeby odpowiednie nawadnianie było. Ta ilość płynów dzienna powinna być no, w takich gorących dniach nawet trzy cztery litry dziennie powinno się wypijać płynów, żeby nie doszło do odwodnienia. Też trzeba unikać nadmiernych wysiłków w razie takiego nasłonecznienia.
Niektórzy pracują, nie wszyscy mają urlopy, a wracając do płynów, to o tych płynach innych nie będziemy mówić, natomiast woda mineralna czy słodzone, niegazowane zupełnie nie.
Woda mineralna, no najzdrowsza jest niegazowana oczywiście, ale i, i taka, i taka może być, nie? Te napoje jak najbardziej, no żeby uzupełniały nam to, co wypocimy, to, co stracimy w takie ciepłe dni.
Jeśli źle się poczujemy, serce zapika słabiej, mocniej, to co wtedy?
Wtedy odpoczynek, chłodniejsze miejsce oczywiście.
Dzwonić po lekarza?
Jeżeli bardzo źle się czujemy, to tak, bo zdecydowanie obserwuje się zasłabnięcia i spadki ciśnienia przy tych upałach. Także często zdarzają się wyjazdy właśnie do pogotowia z powodu niskiego ciśnienia, zasłabnięcia. No, jest to czasami trudna temperatura do zniesienia dla zwłaszcza starszych ludzi.
A jeśli odczuwamy takie dzienne spowolnienie spowodowane właśnie tym, co się dzieje za oknem, to jest jakaś oznaka zmęczenia, przemęczenia już? Czy to rzeczywiście coś może być z tym zdrowiem?
No niekoniecznie, to zależy już tam indywidualnie, no bo, bo są osoby, które bardzo źle znoszą upały i no, u nich to jest spowodowane po prostu tą e, sytuacją zewnętrzną, tą atmosferą, nie wynika to z organizmu. No, a bywają osoby oczywiście e, przemęczone, do tego przemęczenia przy takich e, obciążeniach temperaturą łatwiej dochodzi jednak.
Dochodzi również niestety do ukąszeń przez żmije. No, o pladze możemy mówić, czy to trochę by byłoby na wyrost?
A, a. Nie no, o pladze bez przesady, natomiast no, dyżurując w pogotowiu czy na oddziale ratunkowym, zdecydowanie mogę zaobserwować, że no, przez moich ostatnich kilka dyżurów no, było kilka przypadków takich ukąszeń przez tą naszą żmiję zygzakowatą. No i są to sytuacje niebezpieczne i wtedy należy dążyć jak najszybciej, żeby uzyskać tą kwalifikowaną pomoc medyczną.
No nie każde ukąszenie jest jadowite, ale zawsze trzeba do lekarza.
Tak, no bo to niebezpieczeństwo, że tak jest, no to jest jednak duże i, i tutaj już się oceni lekarz, Co to było, jak to było. No tutaj mój ostatni pacjent, <laughs> którego załatwiałem, akurat przyjechał ze zdjęciem zrobionym telefonem tej żmii, <laughs> także, także od razu było wiadomo, o co chodzi, co to była za przyczyna, no i że wymaga tej surowicy przeciwko jadowi żmii.
I sam jechał?
No i obserwacji szpitalnej, bo w takim przypadku to jest to standard, że takiego pacjenta zostawia się w szpitalu na kilka dni.
Ludzie wiedzą, co robić w takiej sytuacji, kiedy jest to ukąszenie?
No nie bardzo, no ale też czasami sytuacja powoduje, że robią no nie to, co powinni, bo po takim, po, po ukąszeniu przez żmiję, no powinno się przede wszystkim zachować spokój, jak najbardziej ograniczyć aktywność ruchową, żeby nie rozprzestrzeniał się ten jad żmii.
Czyli co robimy, a czego nie robimy?
No i jak najszybciej uzyskać tą pomoc medyczną, już rzeczywiście kwalifikowaną, żeby ten czas do podania surowicy przeciwko jadowi żmii był jak najkrótszy. Natomiast
Panie doktorze, ale w takiej sytuacji ja mogę jechać samochodem? Czy lepiej nie, żeby ktoś mnie zawiózł? Czy lepiej dzwonić po lekarza?
lepiej, że, lepiej, żeby ktoś albo zadzwonić, bo no co prawda w samochodzie no ta aktywność ruchowa nie jest duża, no ale e, tutaj różne e, objawy niepożądane z powodu samego ukąszenia e, przez żmiję mogą zaistnieć, no i nie jest zbyt bezpieczne prowadzenie samochodu w takiej sytuacji, gdzie możemy nagle e, stracić możliwość kontroli pojazdu, także tutaj z tym uważajmy. Lepiej, żeby albo druga osoba dowiozła, albo wezwać po prostu pogotowie w tym przypadku. Ten pacjent, o którym wspomniałem, ze zdjęciem żmii, który przybył, no on niestety no, był na jakimś spływie i, i był sam i musiał dotrzeć, dopłynąć, także tutaj aktywność ruchowa była duża. No ale jeżeli mamy taką, mówię, możliwość, żeby tego nie robić, no to powinien albo ktoś dowieść nas, tą osobę poszkodowaną, albo też zadzwonić po pogotowie.
Panie doktorze, krótko bardzo proszę, a czego nie robić w takich sytuacjach?
Paniki. Jak krótko, to krótko.
Łatwo powiedzieć. Łatwo powiedzieć, czego nie robić. Nie majstrować, nie kombinować, nie grzebać.
Nie, nie majstrować, nie kombinować. Podstawowa zasada to, co mówiłem, e, ograniczyć tą aktywność fizyczną i, i jak najszybciej starać się uzyskać pomoc medyczną.
I jeszcze ostatnia sprawa, mamy tropiki, ale niektórzy wybierają dalsze tropiki. Czy teraz, jeśli ktoś chce dalej pojechać do egzotycznych krajów, to, to jest pora, żeby zaszczepić się i zadbać o zdrowie? Czy to już za późno?
E, To jest kwestia taka, że zaszczepić się tak, żeby to szczepienie było efektywne i ono działało w trakcie naszego pobytu za granicą, to należy o tym myśleć sześć osiem tygodni przed wyjazdem, żeby ta szczepionka uzyskała pełną skuteczność. Także zdecydowanie tutaj wybierając się na jakąś podróż egzotyczną, która wymaga szczepienia, musimy myśleć o tym no, dużo wcześniej, miesiąc, półtora miesiąca wcześniej, I oczywiście oceniając no, pewne narażenia w danym regionie i to wynika i też
W swoim gabinecie ma pan taką specjalną mapkę. To lepiej, lepiej gdzie się nie wybierać.
tak, mapkę, gdzie, gdzie są szczepienia obowiązkowe, gdzie są szczepienia zalecane. Natomiast ta sytuacja epidemiologiczna oczywiście się zmienia i warto zawsze sprawdzić, co jest aktualnie w danym regionie zalecane, ale bardzo też to zależy od czasu naszego pobytu, od warunków naszego pobytu, bo to wpływa na to, czy się szczepić, czy nie szczepić. Czasami ta decyzja no, o szczepieniu nie jest potrzebna, natomiast jeżeli jest potrzebna, no to tutaj warto zasięgnąć rady lekarza. Szczepienia obowiązkowe, przypomnijmy, to są praktycznie tylko takie dwa, czyli szczepienia przeciwko żółtej gorączce w niektórych krajach Afryki, Ameryki Południowej, i szczepienia przeciwko meningokokom, gdy się wybieramy do Arabii Saudyjskiej. To tam są obowiązkowe. Natomiast wszelkie inne szczepienia to są szczepieniami zalecanymi, które zależą od regionu, od czasu pobytu, warunków pobytu.
I choćby szczepienia przeciwko żółtaczce. Dziękuję bardzo. Doktor Waldemar Ślęzak, kierownik Regionalnego Centrum Krwiodawstwa w, Kole- w Koszalinie, był gościem Studia Bałtyk.
Gość Studia Bałtyk.